Cześć! Dzisiaj dla odmiany w dobranocnych bajkach z zespołem LiveKid poczytamy sobie kilka wierszy bardzo znanego poety Juliana Tuwima. A zaczniemy od wiersza Idzie Grześ. Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem. Piasku mniej, nosić lżej, cieszy się głuptasek. Do domu wrócił, worek zrzucił, ale gdzie ten piasek? Wraca Grześ przez wieś, zbiera piasku ziarnka, pomaluśku, powoluśku zebrała się miarka. Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem i tak dalej, i tak dalej.
Okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka. Parska, sapie. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.
Na szczęście ja swoich pilnuję.
Właśnie widzę, że masz je w odpowiednim miejscu.
Tak, na nosie. Czas na ptasie plotki. Przyszła gąska do kaczuszki. Obgadały kurze nóżki. Do indyczki przyszła kurka. Obgadały kacze piórka. Przyszła kaczka do perliczki. Obgadały dziób indyczki. Kaczka kaczce wykwakała, co gęś o niej nagęgała. Na to rzekła gęś, że kaczka jest złodziejka i pijaczka. O indyczce zaś pantarka powiedziała, że plotkarka. Teraz bójka wśród podwórka, że aż lecą barwne piórka.
To ja teraz przeczytam chyba jeden z najbardziej znanych wierszy. Skakanka. Żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Prawda. Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała. Prawda? Bo figlować bardzo miło. A bez tego to by nudno było. Chociaż teraz musi płakać, potem będzie znowu skakać. Trudno.
Więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie, jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam może dwadzieścia innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są, i wesołe, i nic im się nie stało. I dalej skaczą. Grunt, żeby się nie bać. Tak skakać, żeby się nic nie stało. Bo inaczej, co by za życie było? Prawda? I skacz, ile ci się podoba. Niech dorośli zobaczą, jak to się robi.
Jutro będzie cały dzień na skakanie, a tymczasem dobranoc.